Dzień dobry, dziękuję bardzo za powitanie gorące. Witam wszystkich na InfraXstructure. Jest mi bardzo miło, że mogę być pierwszym prelegentem na pierwszej edycji tej konferencji. I na dzisiejszej sesji opowiemy sobie trochę o hiperkonwergencji i o tym, jak to upraszcza budowanie data center. Sprawdźmy teraz, czy mi działa kliker. Dobra, działa. Więc zanim przejdziemy do samej hiperkonwergencji i do takich rozwiązań, powiemy sobie trochę o tym, jak dzisiaj wygląda data center, o tym, jakie mamy dzisiaj problemy z naszą infrastrukturą. Więc po pierwsze, to, co widzimy wszyscy tak naprawdę i IDC prognozuje, że do roku 2020 będziemy mieli około 40 zetabajtów danych. To jest jakby problem przyrostu danych. Tak? Widzimy, że danych jest coraz więcej i tak naprawdę dzisiaj nie chodzi tylko o to, żeby dane jakby składować. Jak sobie spojrzymy na to z drugiej strony, to teoretycznie nie ma dużego problemu, bo dzisiaj możemy spokojnie mieć dyski 6, 8, za chwilę będą 10-terabajtowe, a tak naprawdę problem jest taki, że te dyski twarde na przestrzeni tych 10-15 lat ostatnich, jeżeli chodzi o pojemność, to urosły kilkusetkrotnie, natomiast wydajność tych dysków urosła 10-15-krotnie. Stąd pojawia się coś, co my nazywamy tak zwaną dziurą w IOPS-ach, czyli taką właśnie tutaj widzimy taką pewną nieliniowość przyrostu, tak? Wydajności versus pojemność i to powoduje tak naprawdę, że dzisiaj najbardziej, jak powiedzieć po polsku, najbardziej kosztownym zasobem tak naprawdę w data center są IOPSy. Bo tak jak mówię, dzisiaj nie ma tak, że tylko wystarczy nam składować dane, ale chcemy, żeby te dane były wydajne, żebyśmy mogli przenosić wirtualne maszyny pomiędzy data centrami, żeby się dało łatwo zarządzać takim środowiskiem i tak dalej, i tak dalej. Więc te wymagania na nasze DC rosną coraz bardziej. I z drugiej strony, jak sobie spojrzymy, jak dzisiaj wygląda nasza szafa w data center, to widzimy tak naprawdę, że tych urządzeń jest dosyć sporo, tak? Widzimy, że mamy serwery z jakimś hypervisorem, mamy jakąś sieć SAN, mamy storage i różnego rodzaju rozwiązania, na przykład jak właśnie rozwiązania do backupu czy do optymalizacji WAN-u. I tak naprawdę pytanie się pojawia, czy faktycznie jest tak, że potrzebujemy tak dużo urządzeń w naszym data center. Jeżeli spojrzymy na to z tej perspektywy, że z reguły te rozwiązania są od różnych vendorów, mają różne konsole do zarządzania, mamy różne kontrakty serwisowe, to pojawia się pytanie, czy faktycznie ma to sens. I tak naprawdę ciekawe jest to, że jest dzisiaj wiele firm na rynku, które robią to zupełnie inaczej. Jak sobie pomyślimy o takich <clears throat> bardzo dużych graczach jak Facebook, Google, oni to robią od 10-15 lat zupełnie inaczej. Jak sobie spojrzymy na ten obrazek, to widzimy, to jest jeden z najtańszych serwerów, jaki się da złożyć dzisiaj na rynku. I akurat to jest pomysł Facebooka. Facebook jest częścią Open Compute Projectu i to, co oni zrobili, to poszukali na rynku najtańszych komponentów, jakie były, czyli najtańszy zasilacz, najtańszy dysk twardy i tego typu rzeczy i złożyli taki prosty serwerek x86, który jest bardzo wydajny, jeżeli chodzi o prąd, ale oczywiście jest jakby bardzo awaryjny, tak? Ale to, co oni zrobili, to tak naprawdę jak sobie spojrzymy dzisiaj sobie na to, jak wyglądają data center Google'a, Facebooka, to widzimy, że te szafy wypchane sprzętem to nie są ani jakieś duże macierze od znanych vendorów, to nie są jakieś rozwiązania backupowe i tak dalej, i tak dalej. Widzimy, że tu mamy prosty element x86, który się powtarza przez całe DC.
Oczywiście specyfika jakby biznesu Google'a czy Facebooka jest dosyć jakby unikalna, ale tak naprawdę pomysł jakby budowania data center w oparciu o taki prosty bloczek x86 to jest pomysł, który się, że tak powiem, który się pojawia u wielu takich właśnie dużych graczy. I tak jak widzimy, to są pojedyncze elementy x86 przez całą serwerownię spięte prostym Ethernetem. I tak naprawdę pojawia się pytanie, czy to działa. Jak wszyscy znamy Facebooka, pewnie korzystamy, to wiemy, że Facebook loguje codziennie miliony użytkowników. I tak naprawdę oczywiście zdarzają się awarie, jak w każdej firmie. I Facebook też takie awarie się zalicza, ale jeżeli spojrzymy na downtime Facebooka, to przez ostatnie, nie wiem, 10 lat to są pojedyncze godziny. Więc jest to naprawdę jakby tutaj szacunek dla inżynierów Facebooka, że byli w stanie zbudować tak to rozwiązanie, bo oczywiście kod, na którym to działa, ich rozwiązanie jest jakby kodem, który oni sami stworzyli, ale jest to bardzo stabilne środowisko. I tak samo jak sobie spojrzymy na innych graczy, na Yahoo, na Google, jest dokładnie to samo. To jest serwerownia, jedna z serwerowni Google'a i tu też widzimy jakiś pojedynczy element, pojedynczy serwer, który się powtarza przez cały data center. I również mam tutaj spięte to prostym Ethernetem. Więc tak naprawdę o czym ja chciałbym dzisiaj mówić, to właśnie jest takie podejście do budowania DC. I tak naprawdę ten cały trend hiperkonwergencji, jeżeli takie słowo istnieje po polsku oczywiście, bo tutaj są jakby dyskusje, aczkolwiek pojawia się powoli w pismach branżowych, więc podejrzewam, że możemy uznać, że to słowo już istnieje, to właśnie jest takie podejście a la Google, a la Yahoo, tak? Czyli budowanie data center w takim oparciu o takie proste elementy x86. Ja akurat tutaj pokażę to na przykładzie firmy SimpliVity, do której pracuję, z prostego powodu, ponieważ wiem, jak to działa. Ale idea właśnie jest dokładnie taka sama. Bierzemy sobie x86, tak jak tu widzimy, prosty komponent, prosty serwer x86 ze znanymi nam procesorami Intela, z pamięcią RAM, dyski twarde, dyski SSD i na górze mamy uruchomionego hypervisora. I to, co SimpliVity stworzyło, to tak naprawdę SimpliVity stworzyło taką warstwę pomiędzy, tak? Czyli pomiędzy hypervisorem, a pomiędzy hardwarem. To jest coś, co my nazywamy platformą wirtualizacji danych. I tak naprawdę jest to jakby nasz software i dodatkowo jeszcze mam oprogramowaną kartę PCI. Taką kartę PCI wkładamy z tyłu do takiego serwera i ta karta PCI to jest układ FPGA, który jest odpowiedzialny za deduplikację i kompresję inline. Czyli tak naprawdę to, co my robimy, to jak sobie teraz spojrzymy na ten obrazek, to widzimy, mamy jakieś tam maszyny wirtualne w naszym hypervisorze i te maszyny wirtualne, wszystkie operacje tych maszyn wirtualnych, zapisu, odczytu, one przechodzą przez kartę. Więc w momencie, kiedy mamy jakiś nowy zapis, akurat z serwera SQL, to ten zapis przechodzi przez kartę, jest rejestrowany na poziomie karty i my rejestrujemy, zapisujemy tylko i wyłącznie dane unikalne na dyskach twardych. Czyli rejestrujemy wszystkie dane na karcie, ale na dyski twarde wrzucamy tylko i wyłącznie dane unikalne. No i po raz kolejny widzimy, że tutaj Exchange pisze jakiś nowy, robi zapis, widzimy dane unikalne, więc kompresujemy i zapisujemy dyski twarde. I tak dalej, i tak dalej.
W momencie, kiedy pojawia nam się zapis, który wcześniej widzieliśmy, tak jak tutaj na przykład, widzimy czerwony blok, który wcześniej już przechodzi przez nasz system, to ten blok wchodzi na kartę. Widzimy, że jest to blok, który już wcześniej widzieliśmy, więc nie zapisujemy go po raz kolejny na dyskach twardych, tylko rejestrujemy go na karcie. I teraz na czym polega cała właśnie magia SimpliVity? Więc jeżeli teraz sobie przyspieszymy tę animację, to widzimy, że będzie multum operacji, które zatrzymają się na poziomie karty PCI. Ta karta PCI odpowiedzialna za duplikację i kompresję, ona przechwyci bardzo dużą część operacji. Więc pytanie teraz brzmi, co nam to daje? Więc po pierwsze, oczywiście, tak jak tu widzimy, mamy blok fioletowy, jak dobrze widzę tutaj na ekranie. Blok fioletowy byłby normalnie zapisany 10 razy na dyskach twardych. Dzięki temu, że mamy deduplikację i kompresję, ten blok jest zapisany tylko raz. Co nam to daje? Więc po pierwsze daje to oczywiście oszczędność miejsca, ale jakby miejsce nie jest dla nas najważniejsze. Ważniejsze są operacje zapisu odczytu, czyli IOPSy. I tak naprawdę to, co my robimy, to redukujemy liczbę operacji. Jeżeli redukujemy liczbę operacji, to tak naprawdę podnosimy wydajność systemu. I to jest jakby kluczowe dla naszego rozwiązania. Tak jak tu widzicie, Państwo, mamy te dyski SSD, a dyski SSD służą tylko i wyłącznie do read cache'u. Czyli tak naprawdę dane unikalne składujemy tylko i wyłącznie na dyskach twardych, a dyski SSD służą tylko i wyłącznie do read cache'u. Więc jeżeli teraz sobie spojrzymy na taki klasyczny design tego, co dzisiaj mamy w data center, jak tu widzimy, mamy jakieś macierze, mamy jakieś dwie lokalizacje z macierzami, mamy jakieś serwery z hypervisorami, do których wystawiamy nasze luny, plus jakieś rozwiązania, które wspomagają pracę naszego data center, czyli na przykład rozwiązania do duplikacji, kompresji backupu po WAN-ie, tak jak tu widzimy na przykład, czy jakiś cloud gateway, czy jakieś macierze SSD. To tak dzisiaj mniej więcej wygląda data center. I teraz to, co nam daje hiperkonwergencja, i to w szczególności jako rozwiązanie SimpliVity na przykład, to w momencie, kiedy wstawiamy sobie takie urządzenie do naszego DC z deduplikacją i kompresją inline, to w tym momencie dane składujemy tylko i wyłącznie na tych dyskach twardych tych urządzeń. Więc nie potrzebujemy już tej macierzy w takim rozwiązaniu. Po drugie, ponieważ deduplikacja i kompresja jest natywna i robimy ją inline, więc za każdym razem, kiedy ja dane przesyłam pomiędzy urządzeniami czy pomiędzy lokalizacjami, to tak naprawdę już nie potrzebuję urządzeń typu optymalizacji do optymalizacji WAN-u, czy na przykład do optymalizacji czy kompresji backupu, bo ja natywnie już te dane kompresuję i deduplikuję. To samo też się tyczy chmury, ale powiedzmy, że chmura jest takim tematem dzisiaj dosyć wschodzącym, ale jeżeli chcemy robić backup do chmury, i dzisiaj mamy sporo takich rozwiązań na rynku, na przykład jeżeli kupujemy sobie rozwiązanie na przykład od Microsoftu, to Microsoft nam zawsze, zawsze oferuje rozwiązanie do duplikacji i kompresji backupu do chmury. Więc jeżeli też chcemy to robić, to też możemy robić to natywnie z takich rozwiązań od razu do chmury w sposób zdeduplikowany i skompresowany. Ponieważ mamy dyski SSD, mamy read cache na naszych urządzeniach, nie potrzebujemy też również korzystać z macierzy SSD czy z cache'u SSD.
I do tego mamy wbudowaną funkcję robienia backupów, co pokażę już na samym demku na sam koniec. I z reguły tak naprawdę proponujemy przynajmniej dwa rozwiązania po to, żeby mieć wysoką dostępność. Także jedno rozwiązanie nam daje całą funkcjonalność naszego systemu, dwa urządzenia dają nam wysoką dostępność, a każde kolejne to jest jakby efekt skali i efekt scale-outu. I na takie urządzenie odpalamy sobie hypervisora. Jest tam oczywiście nasze oprogramowanie też na tym, ale dzięki temu, że to najbardziej jakby wymagające działanie, czyli deduplikacja i kompresja, która jest bardzo zasobożerna, ona jest jakby przeniesiona na kartę PCI, to to powoduje, że tak naprawdę nasze rozwiązanie, nasze urządzenie pod spodem, te x86, te układy intelowskie i pamięć RAM nie są obciążone, więc to powoduje, że spokojnie możemy przenieść nasze maszyny produkcyjne na nasze rozwiązanie. Więc co zrobiliśmy tutaj w tym takim krótkim, no może nie takim krótkim, ale na tym ciekawym slajdzie a propos data center, to widzimy, że zrobiliśmy jakby taką migrację takiego klasycznego data center do modelu, w którym tak naprawdę mamy proste elementy x86 i z nich budujemy niczym z klocków Lego data center. Więc jeżeli sobie spojrzymy teraz, jak to dzisiaj wygląda versus jak może wyglądać, to widzimy, że możemy zbudować sobie taki data center w oparciu o takie proste klocki i tak właściwie wszystkie funkcjonalności są uruchomione na on top of that, tak? Czyli na poziomie hypervisora i wyżej. No bo tak naprawdę, jeżeli sobie spojrzymy sobie po lewej stronie to, co mamy dzisiaj w naszym racku, to tak naprawdę te dedykowane urządzenia, które kupujemy, z reguły to są układy x86 tak naprawdę. To, co jest ważne, to jest software, tak? To jest to, co jakby jest uruchomione ponad tym, nie samo urządzenie. Jeżeli chodzi właśnie o SimpliVity, to co jakby my tutaj podkreślamy, to tak naprawdę po pierwsze upraszczamy dane dzięki deduplikacji i kompresji inline, po drugie upraszczamy również zarządzanie. To, co jest ważne w hiperkonwergencji, to jest jakby uproszczenie wielu rzeczy, nie tylko infrastruktury, nie tylko danych, ale również zarządzania. Jeżeli tutaj sobie spojrzymy, jak dzisiaj większość adminów VMware'owych menedżuje swoim rozwiązaniem, to tak naprawdę używa do tego vCenter. I w przypadku SimpliVity my też nie chcemy tutaj jakby specjalnie komplikować życia tym ludziom, więc my jakby nie tworzymy swoich konsol do zarządzania, dajemy zakładkę do vCenter. Po to, żeby maksymalnie uprościć zarządzanie i wdrażanie takiego rozwiązania. Jeżeli chodzi o samo rozwiązanie, więc tak jak powiedziałem, jedno rozwiązanie nam daje całą funkcjonalność. Więc jeżeli dzisiaj na przykład potrzebuję ze względu na ilość computingu czy storage'u dwa rozwiązania, to takie dwa rozwiązania spinam ze sobą Ethernetem, one tworzą tak zwaną federację i jakby mam działający data center. Jeżeli na przykład się okazuje, że za 3 miesiące potrzebuję uruchomić nową aplikację, jakiś nowy workload, to po prostu dokładam kolejne urządzenie, dopinam do Ethernetu i tak naprawdę mam rozciągnięte swoje DC i tak dalej, i tak dalej. W drugą stronę, jeżeli chciałbym takie rozwiązanie wyjąć z takiej federacji i je przenieść gdzieś indziej, również nie ma problemu. Mamy narzędzia VMware'owe, dlatego na przykład ewakuacja wirtualnych maszyn, czyli przenosimy wirtualne maszyny na inne rozwiązania i takie pudełko odpinamy od naszej federacji i możemy je wynieść na przykład do innej lokalizacji, do innego data center.
Ciekawe również jest to, że możemy się zintegrować z obecną infrastrukturą serwerową, ponieważ nasze rozwiązanie jakby jest oparte stricte o Ethernet, jest stricte oparte o data store NFS-owe, nie ma żadnego problemu, żeby nasz storage na przykład z takiej federacji wystawić do obecnie używanych serwerów. Więc jeżeli chodzi jeszcze o uproszczenie operacji, ponieważ dzięki temu, że, jeszcze może przewinę ten slajd trochę do przodu, widzimy tutaj mamy dwa data center, mamy Warszawę i Kraków, mamy w Warszawie trzy urządzenia, w Krakowie dwa. Ponieważ całość funkcjonalności jest uruchomiona powyżej tak naprawdę hypervisora, powyżej naszego hypervisora na maszynach wirtualnych i wszystkie dane składujemy tak naprawdę tylko raz, tak jak pokazywałem na slajdzie, to dodaje nam kilka jakby możliwości i jakby ułatwienia kilku operacji. Wyobraźmy sobie na przykład, że w takim środowisku chcemy zrobić pełny backup wirtualnej maszyny. W normalnym środowisku takim legacy robienie backupu zazwyczaj oznacza, że biorę maszynę wirtualną i cały ten plik VMDK kopiuję gdzieś tam w inne miejsce, tak? I to oznacza, że to trwa oczywiście jakiś tam czas, zajmuje mi dodatkowe miejsce, a po trzecie generuje operację zapisu i odczytu. W naszym środowisku, ponieważ, tak jak powiedziałem, wszystkie dane, tu w tej właśnie tej warszawskim DC trzymam tylko raz unikalne bloki, robienie backupu tak naprawdę to jest jakby operacja wykreowania hashy na poziomie karty PCI. Więc ta operacja nie będzie ani zajmowała dużo czasu, ani nie zajmie nam operacji IOPS-ów, ani również nie zajmie nam dodatkowego miejsca. Jeżeli robimy backup takiej pełnej wirtualnej maszyny po WAN-ie, czyli pomiędzy data centrami, to również operacja jest bardzo prosta. To, co się dzieje tak naprawdę w tym momencie, to sprawdzamy tutaj w Krakowie, które bloki mam, których nie mam i wysyłamy tylko te bloki, które się różnią pomiędzy data centrami. I to powoduje, że mamy pełny backup wirtualnej maszyny również w Krakowie. Jeżeli chciałbym odtworzyć teraz wirtualną maszynę z takiego backupu, to normalnie oznacza to, że biorę sobie ten backup, kopiuję gdzieś tam go na jakiegoś Luna, gdzieś gdzie mamy jakieś środowisko produkcyjne i z tego Luna potem odtwarzam sobie tam wirtualną maszynę. U nas po raz kolejny, ponieważ wszystkie dane są przetrzymywane już w tym data center w Krakowie, to odtworzenie wirtualnej maszyny to jest nic prostszego jak to właściwie rejestracja wirtualnej maszyny vCenter, ponieważ wszystkie dane już mam na moich systemach. I zajmuje to bardzo mało czasu i nie generuje to operacji zapisu i odczytu. Jeżeli teraz sobie spojrzymy, jak to wyglądało na przestrzeni lat ostatnich, bo oczywiście jakby ten trend konwergencji, jakby zbliżania tego computingu do storage'u odbywa się powiedzmy od tych lat już przynajmniej kilku, to oczywiście jak sobie spojrzymy lat temu kilkanaście, to każde rozwiązanie z reguły było oddzielne, to był oddzielny appliance. Pierwszym takim krokiem takiej konwergencji to były systemy, które my nazywamy konwergencją 1.0 i tak naprawdę to były takie systemy, gdzie mieliśmy te same boksy, które już znamy i tak naprawdę tylko to, co zrobiliśmy, ci vendorzy zrobili tak naprawdę, to stworzyli nowe konsole do zarządzania, które powodowały, że łatwiej się wdrażało takie rozwiązania i łatwiej się nimi operowało. Ale tak naprawdę żaden problem pod spodem nie był rozwiązywany.
Kolejnym krokiem to były rozwiązania, które już jakby były bliżej jakby takiej tak zwanej hiperkonwergencji, to znaczy rozwiązania, które umożliwiały tworzenie takiego rozwiązania, w którym mieliśmy zarówno storage, jak i computing. I one tworzyły taką wspólną pulę zasobów. Ale dalej te kwestie backupu, czy właśnie optymalizacji WAN-u, czy na przykład wysyłania czegoś do chmury, dalej nie były rozwiązywane. I tak naprawdę, jak sobie spojrzymy na SimpliVity, to co SimpliVity stworzyło, to SimpliVity wzięło to, co jest najlepsze na rynku, tak? Wzięliśmy platformę x86, wzięliśmy hypervisor VMware'a i zrobiliśmy to z użyciem deduplikacji kompresji inline na karcie PCI. I tak naprawdę dzięki temu SimpliVity ma po pierwsze, mamy wspólną pulę zasobów, a po drugie, dzięki deduplikacji kompresji inline problemy na przykład przesłania danych po WAN-ie są rozwiązywane. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o slajdy, to chyba tyle. Chciałbym pokazać jeszcze demo, jak to wygląda, bo oczywiście opowiedziałem na PowerPoincie, jak to fajnie wygląda, ale pytanie brzmi, czy faktycznie w rzeczywistości też tak to działa bardzo ładnie. Więc teraz może przejdziemy do demka. I tak jak mówiłem, my jako SimpliVity nie tworzymy dodatkowej konsoli do zarządzania. My dajemy tak naprawdę to, co już klienci znają, czyli tak naprawdę wpinamy się do vCenter. I tu akurat w tym przykładzie mam taki prosty scenariusz, gdzie mam data center w Londynie i mam tutaj dwa OmniCube, czyli nasze rozwiązania. Tak jak widzimy, one się pojawiają jako hosty ESX-owe. I niżej mamy drugi data center San Francisco i tutaj mamy jedno rozwiązanie OmniCube. I tak naprawdę to jest emulacja jakby takiego klasycznego środowiska, gdzie mamy dwa data center. To jest WAN rozciągnięty pomiędzy tymi DC, to jest około 20 mega na sekundę. I to, co SimpliVity daje, to daje zakładkę tak naprawdę do vCenter. I tak jak tu widzimy, na każdym etapie ta zakładka będzie pokazywała coś innego. W szczególności tu na poziomie vCenter ona pokazuje tak naprawdę taki bardzo ogólny widok tego, co mamy w DC. I tak jak tu widzimy, w Londynie mamy 28,8 terabajtów, mamy dwa urządzenia, a w San Francisco mamy jedno urządzenie 14,4 terabajta. I również tutaj w tym miejscu konfigurujemy polityki backupu. Na przykład mamy politykę brązową i tak naprawdę ta polityka, ona może mieć do 16 reguł. Tutaj w szczególności widzimy taką bardzo prostą politykę, tak, tutaj sobie budujemy, tak naprawdę mówimy, gdzie ma być backup robiony, w którym data center, jak często robimy ten backup, o której godzinie startujemy, które dni robimy backup i tak naprawdę jak długo ten backup potem trzymamy. I taką politykę backupu przypinamy następnie do data store'a VMware'owego lub do wirtualnych maszyn.
Jeżeli teraz sobie przejdziemy do poziomu Data Center, to tutaj widok jest jakby bardzo interesujący, bo on pokazuje tak naprawdę wydajność tego, co robi SimpliVity, tego, co robi karta z deduplikacją i kompresją. Tak jak tu widzimy, to jest logiczna pojemność tego data center. VMware tak naprawdę nie wie tego, że tam jest pod spodem deduplikacja i kompresja inline i nie musi tego wiedzieć. I tak jak tutaj widzimy, mamy 10 terabajtów wirtualnych maszyn po lewej stronie, tu mamy jakieś Windowsy i Linuxy. Lokalnych backupów mamy prawie no, ponad 800 terabajtów i backupów zdalnych, czyli z tego drugiego data center mamy raptem 800 giga. Tak naprawdę te lokalne backupy oczywiście one jakby tutaj stanowią większość, a to wynika to z tego, że jeżeli mamy politykę backupu, która backupuje wirtualną maszynę, która ma 1 terabajt i robi to co godzinę, to oczywiście z punktu widzenia VMware'a jemu jakby przybywa 1 terabajt, tak? Oczywiście dzięki temu, że mamy deduplikację i kompresję i tam pod spodem się być może niewiele dzieje, to z punktu widzenia samego storage'u tam zbyt dużo danych nie przybywa. A jeżeli teraz sobie spojrzymy sobie na prawo, to widzimy tutaj z kolei pojemność logiczną tego systemu, fizyczną tego systemu, czyli tak naprawdę ile danych de facto na tych dwóch boksach przetrzymujemy. I tak jak widzimy, mamy tylko 4 terabajty użytej przestrzeni. Czyli byliśmy w stanie z tych 800 terabajtów zmieścić wszystko na 4 terabajtach na dyskach twardych. I o ile te backupy, powiedzmy, to jest taka kwestia, to zależy od workloadu, to zależy od polityki backupu, ile danych się zmienia i tak dalej, i tak dalej, to widzimy, że już same wirtualne maszyny, które tutaj stanowiły 10 terabajtów, byliśmy w stanie upchnąć na dyskach twardych do tylko 4 terabajtów. Jak sobie niżej zjedziemy, to z kolei tutaj mamy widok samej wydajności naszego data center. Widzimy tutaj jakby throughput, widzimy, ile IOPSów mamy tutaj w tej chwili, tutaj mamy około 1500 IOPSów, a po lewej stronie mamy wszystkie wirtualne maszyny, całą listę w naszym data center. Wybierzmy sobie teraz jakąś wirtualną maszynę, która też oczywiście będzie miała swoją zakładkę SimpliVity. I tak jak mówiłem, tutaj możemy sobie przypisać na przykład do tej wirtualnej maszyny politykę backupu, czyli w szczególności możemy mieć taki scenariusz, gdzie mamy politykę backupu, na przykład raz dziennie robimy backup całego data store'a, a na przykład pewne wirtualne maszyny, które są dla nas bardziej krytyczne, backupujemy raz na godzinę, załóżmy. I tu też widzimy, mamy zakładkę SimpliVity, która pokazuje zarówno performance tej wirtualnej maszyny, jak i również wszystkie backupy, które mamy zarówno w całej naszej federacji, czyli zarówno w tym data center w Londynie, jak i w San Francisco. I teraz to, co jeszcze fajnego daje SimpliVity, a propos samych operacji, to daje tu menu kontekstowe, w którym umożliwia nam robienie w sposób bardziej efektywny operacji, które na co dzień robimy, tak? Czyli w szczególności na przykład klonowanie wirtualnej maszyny. Zobaczmy sobie, ile ta wirtualna maszyna najpierw jeszcze. To, co jeszcze chciałbym pokazać właśnie teraz, to są właśnie same operacje na wirtualnych maszynach. Tak jak pokazywałem na slajdach, to, co my robimy, ponieważ wszystkie dane, my operujemy tak naprawdę na takich danych zwirtualizowanych. My trzymamy tylko dane unikalne tylko raz i tak naprawdę dla nas to jest jak baza do potem do wszystkich operacji, które wykonujemy. Czyli wszystkie właśnie klonowania, backupy, one tak naprawdę odbywają się w oparciu o te bloki, które składujemy na naszych maszynach.
Więc tak jak mówiłem, teraz zobaczymy sobie jeszcze tego Windowsa, jak duży jest ten Windows, żeby mieć mniej więcej jakieś odniesienie, co będziemy robić. I ta maszyna wirtualna akurat to jest maszyna, która ma, tak jak widzimy, ona ma kilkaset gigabajtów. Więc operacje na maszynie, która ma kilkaset gigabajtów, najczęściej nie są to operacje przyjemne i najczęściej są to operacje, które trwają dosyć długo. Więc weźmy sobie tę wirtualną maszynę i na przykład klonowanie takiej wirtualnej maszyny. W normalnym środowisku sklonowanie wirtualnej maszyny, która ma kilkaset gigabajtów, oznacza, że biorę te kilkaset gigabajtów i kopiuję je gdzieś obok, tak? I to będzie trwało, to zajmie mi ekstra kilkaset gigabajtów, no i oczywiście to wygeneruje operację zapisu odczytu. W naszym środowisku dzięki deduplikacji kompresji inline, tak naprawdę, tak jak pokazałem na slajdach, my dane unikalne trzymamy tylko raz. Więc w tym momencie karta zobaczy, że te wszystkie bloki już ma i tak naprawdę proces klonowania wirtualnej maszyny to jest de facto proces rejestrowania nowej maszyny w vCenter. Tak jak widzimy, wszystkie operacje, które wykonujemy, są rejestrowane. Tak a propos właśnie robienia demo na żywo. <laughs> Spróbujmy w takim razie na innej maszynie. Niestety jest to demo, które jest używane przez wszystkich inżynierów na całym świecie, więc jest niemała szansa, że akurat w tym momencie ktoś też tego używa i akurat coś, że tak powiem, i coś akurat zepsuł. Ok. I widzimy tutaj, że proces jakby klonowania wirtualnej maszyny to jest operacja, która trwa kilka, kilkanaście sekund. Wynika to z tego właśnie, że wszystkie dane unikalne trzymam tylko raz, więc proces klonowania de facto to jest jakby wykorzystanie tych danych, których już mamy. I teraz jeżeli taką maszynę na przykład chciałbym teraz na przykład zbackupować, to również tutaj jakby proces backupu będzie tak samo jak z klonowaniem, tak? To będzie operacja bardzo szybka. Jeżeli chcemy teraz taką operację wykonać na przykład po WAN-ie, na przykład chcę w tej chwili taką maszynę na przykład sobie sklonować, przepraszam, zbackupować do San Francisco, to klikam sobie backup i w tym momencie próbuję taką maszynę wirtualną, która ma kilkaset gigabajtów, zbackupować całą po WAN-ie. Więc w tym momencie co się dzieje, jak pokazywałem na slajdach, w tym momencie to San Francisco DC, to poniżej, sprawdzamy, które bloki są, których nie ma i tak naprawdę wysyłamy w tym momencie tylko te bloki, które się różnią. Zakładając, że ktoś ten backup robi przede mną, nie wiem, godzinę temu, może dzień temu, podejrzewam, że większość danych już tam jest. Więc ten proces powinien być bardzo szybki, tak naprawdę i stworzenie takiego pełnego backupu powinno się wydarzyć w kilka, kilkanaście sekund. I tak jak widzimy, ten proces się wykonał. Klikam sobie teraz na San Francisco. Tu mam opcję pokaż mi wszystkie backupy.
Tak, po raz kolejny mamy chyba problem z połączeniem z internetem. To jest opcja pokazania wszystkich backupów i jakbym teraz sobie tutaj kliknął na tą opcję, to bym zobaczył wszystkie backupy, które mam w tym data center. I w szczególności byłby backup dokładnie tej wirtualnej maszyny, którą teraz robiłem, i byśmy zobaczyli, jak duża jest ta wirtualna maszyna i jak mało danych wystarczyło przesłać. Bo oczywiście był to backup stricte różnicowy. Więc mam nadzieję, że za chwilę mój remote desktop ożyje i będę w stanie to pokazać. I tak jak właśnie mówiłem, robiłem backup przed chwilą i teraz mi się udało w to okienko kliknąć na szczęście. I tu będziemy mieli teraz listę wszystkich backupów w tym data center. I w szczególności widzimy, że jest tutaj ten klon, który sobie robiłem jego backup i widzimy, że ta maszyna miała 400 gigabajtów, ale po WAN-ie wysłałem tylko 17, bo to była ta różnica w blokach, tak? Na poziomie całego data center. To były te bloki, które się różniły, których nie miałem w San Francisco, tylko te bloki dosłałem. I teraz w tym momencie, załóżmy, że to data center właśnie to na górze, które jakby to było oryginalne, ono padło i w tym momencie robiłem backupy do data center w San Francisco, a ponieważ mam backupy, mogę bardzo łatwo otworzyć taką wirtualną maszynę. I teraz odtworzenie takiej wirtualnej maszyny, tak jak widzimy, możemy sobie zrobić replacement, czyli zastąpić tę wirtualną maszynę oryginalną, która była w Londynie, ale powiedzmy, że to jest przypadek takiego disaster recovery, straciłem DC to londyńskie i w San Francisco z backupu odtwarzam wirtualną maszynę. I po raz kolejny dzięki temu, że bazuję na tych blokach, które już mam w swoim systemie, dzięki temu odtworzenie wirtualnej maszyny po raz kolejny to jest proces, który trwa kilka, kilkanaście sekund, tak naprawdę zależnie od tego, jak dobre mamy połączenie do vCenter. I tak jak widzimy, ten proces się wykonał. Ta maszyna, że tak powiem, tam się odtworzyła i teraz tylko kliknę sobie na konsolę, żeby pokazać, że jak kliknę play, to że ta maszyna się odpali. Więc tak naprawdę proces jakby klonowania, backupowania, odtwarzania tych wirtualnych maszyn w takim środowisku jest bardzo prosty. Jest to bardzo proste, jest to bardzo przyjemne i przyjazne, ponieważ wszystko zamknięte jest tak naprawdę w pojedynczym GUI. Jeżeli teraz sobie spojrzymy jeszcze jakby na sam poziom data center, to zobaczymy sobie tutaj, że tak naprawdę ten poziom IOPS-ów się nie zmienił. Więc te operacje, które wykonywałem, czyli klonowania, backupowania, odtwarzania, one tak naprawdę były obsługiwane na poziomie karty PCI. I to powoduje, że tak naprawdę moja produkcja, moje systemy produkcyjne nie były tak naprawdę, nie były narażone na jakiekolwiek spadki wydajności, ponieważ wszystko wydarzyło się w naszym sofcie, na naszej karcie PCI. I tak naprawdę chyba będę na tym chyba zakończę to demo, nie będę ryzykował pokazywania czegoś więcej, bo znowu będziemy musieli czekać 15 minut. Ale jakby idea jest taka, że hiperkonwergencja to jest takie rozwiązanie, gdzie budujemy DC właśnie w oparciu o takie proste moduły, więc upraszczamy infrastrukturę. Po drugie upraszczamy zarządzanie i operacje, tak jak tutaj Państwo widzieliście, pomimo problemów z internetem, jednak jest to bardzo proste i daje się tym bardzo łatwo operować. A po trzecie upraszczamy dane. To, co my robimy tak naprawdę, i to jest bardzo unikalne na rynku, to dzięki naszemu file systemowi, dzięki naszemu programowaniu, my wirtualizujemy dane. Czyli tak jak pokazywałem, w obrębie całego DC budujemy taką wspólną pulę zasobów, gdzie trzymamy dane tylko raz. Dziękuję bardzo.